Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, co mam na telefonie. Różne takie aplikacje, czyli inaczej, co jest na moim telefonie. Tak. Mam telefon LG. Nie pamiętam, ale nie pamiętam, jaki to ten. No Jezu. Dobra, nieważne, co się będzie, czekajcie. Sorry. Dobra. To po prostu LG. Tak on wygląda. Dostałem go na komunię, tak? I no i <laughs> bardzo mi się on podoba. Więc tak, to może podjaśnię. Jest 22:04, tak. On ma taką tapetę, nie wiem, czy widzicie. Tak, i tu mogę szybciej dać sobie na różne rzeczy. <clears throat> I tak o, zacznijmy od aplikacji. Aplikacje mam takie. O. I w sumie mam trzy strony. Od pierwszej są, dużo mam nawet. To jakieś czekajcie. <clears throat> Aktualizacja programowa. <clears throat> To nie wiem, co to jest. Alarm, zegar, to jak chyba wiecie. Aparat. Mam audiodeka, mam Google Chrome. Mam jeszcze jakieś dodatkowe aplikacje. O. Mam jeszcze dyktafon i e-mail. <clears throat> Wszystkich nie będę wam w sumie pokazywać, bo dużo ich jest. Może wam pokażę, nie wiem jeszcze. I jest jakieś flash, coś Android. Nie wiem, jak to się czyta. Sorry. On jest. Jezu. On jest tu. O, nie wiem, czy widzicie, ja weszłam na niego akurat. Czekajcie, bo wkurza mnie takie coś. O, dobra. Mam jeszcze galerię.
Galerię, Gmail i takie tam Google, Google Plus, gry. Gry to takie chyba za pieniądze, ale nie wiem. Gry A, jakieś E. Tu mam takie różne, których nie korzystam w sumie. Mam Hangout, czy Hangout, coś takiego. Jest takie zielone, nie wiem, czy widzicie. O. I nie wiem, to jest coś do rozmów. Mam internet, kalendarz, kalkulator i kontakty na samym dole. Mam tu właśnie trzy strony. I przewinęłam w ogóle. Przepraszam, że tak ciągle telefon obracam, ale mi się włączają różne aplikacje jak taką, więc już druga strona, tak? To taką kopia. Są chyba piosenki. Książki Play. Mam mapy, menedżer zadań, coś takiego. I no, różne takie pierdółki. Mam menedżer plików. Mam muzykę, nawigację Play, notatki, Play Fitness, Play School, poprawne, pogoda, Polaris Server 4, PTM Player i takie tam. Tu mam, nie wiem, jak to się czyta, to macie to tu. Czekajcie, pokażę wam to. O, te o, to, te obok. Jezu, <clears throat> nie, tak nie umiem. Nie! Coś zrobiłam. Dobra, dobra. I teraz jest Radio FM, jest Remote Call Service, coś takiego. Nie wiem, czytać to jest tutaj. O, nie wiem. Mam Safety Kartę, nie wiem. <clears throat> Nie, niektórych nie wiem czytać. Mam sklep Play, jak zawsze, znaczy każdy powinien mieć, jak ma się na dotyk. Jest Smart Share. Mam SMS-y, telefon, ustawienia, tu górne. Mam ustawienia Google, wiadomości sieciowe, wideo, WIMP, wyszukiwanie głosowe, YouTube, zadania, czat, zestaw narzędzi, I aplikacje pokażę Wam, jakie mam. Mam taką, polecam Candy Camera. Fajne, bo poprawia różne rzeczy. W ogóle może zrobię odcinek, pokażę Wam to. Mam Pou, może który będzie odcinek z Pou. Mam Minecraft. Jeszcze też polecam Minecrafta. Więc to były wszystkie programy. Mam jeszcze tu pobrane, tak, pobrane mam tylko 3 widżety, to mam takie, o, to już nic ciekawego. I jak chcecie, mogę wam pokazać, czekajcie, stronkę moje. Tu nie mam nic, tu mam gry i takie tam muzyki. Tu mam pogodę, aparat, sklep i takie, a tu mam muzyki i notatki malutkie. O muzykę to mam. Mieściłam, mam różne muzyki i mam aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć stron tylko. I jak przycisnę, to właśnie tu mogę tam sobie zobaczyć. I więc to był mój telefon. Mój telefon nie ma, ma 3 strony w aplikacjach i mam nadzieję, że się spodobał filmik i że chcecie więcej takich filmików, na przykład jakimiś grami. I to by było na tyle w sumie. Jak zdoła mi się udać zrobić filmik z Pou, to zrobię. Jak będziecie oczywiście chcieli. Piszcie w komentarzach, czy chcecie takie odcinki. I subskrybujcie i oceniajcie, komentujcie. Mam nadzieję, że się spodobał. To cześć. Pa.